Siemano, witajcie, z tej strony Dariusz i w tym oto odcinku pójdziemy do Adama wziąć narzędzia i posprzątać całą naszą wioskę. Ej, zniknął mi balkon! Co jest? Tam mi też zniknął. O, przeskoczyłem. No zniknął mi balkon! No co to ma być? I źródełko mi też, źródełko dalej mam, ale tutaj mi takie z, z góry, zapomniałem jak się nazywa. Napiszcie mi w komentarzach, ale też zniknął. Zniknął ten! Jak to się nazywa? Eee, schody i balkon do domu kaczki. Zapomniałem. Ten, o, Olka. Głowa Squid Game? Co to jest? Czyli nie, co, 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 tutaj coś śmierdzi, tutaj coś, coś tu się stało. Lawa? Co tu się stało? Adam!
Mm.
Dlaczego ty płaczesz?
Nie mam mojego łóżka i sowy. Wszystko.
<laughs> Masz tu schody.
Nie tam na wejściu.
A, to, no tak. Ale masz za to kurczaka w swojej główce.
Wiem, wszędzie jest lawa. I tam jest taka główka Twigen.
No ja też ją zobaczyłem.
No to wejdę.
Ej, góry ci zniknęły!
Okej, co to? Tak czy nie?
Czyli stój, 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 stój! Nie, nie ufaj im. Co to jest za portal?
Tak?
Tykak! Co to tykak?
Tak.
Dobra, poprawimy komuś, bo to raczej ma takie bardziej...
Nie. Okej. Dlatego nie czy tak?
To raczej powinno być napisane widzowie tak. Więc go poprawię. No niech za, niech za to mi da dziesięć diamentów.
Chyba Boże, nie
Dobra, to raczej chodzi, czy dołączyć, czy nie. Ale za, najpierw zobaczmy szkody.
szkody.
Dobra, twój ogonek żyje.
Ej, co to?
Sprawdźmy...
Co to? Co to jest? Co jest?
It's... What? Ej, glitch block! Co to jest?
What?
Sprawdźmy, czy w domu Kacpra coś się zmieni. Czy coś się zniknęło.
Chyba zniszczał ludzi, to język tak.
O! Ej, pomóż mi.
No, chyba z jaja zrobię to.
Spadłem se, spadłem. Ale tu nie ma ten!
Co wy?
Schodów! Trzeba przejść bokiem.
Tak.
Kurczaki! Ej, nie, nie mów, że usunął komin ten.
Kurczaki.
Komin, ee, ten. Kacpra.
No tak.
Nie mów. W ogóle już dawno w ogóle na naszej wiosce. A może to jest on?
Ej, dałem na naszą sekret.
Czyli bo nie dymi. Albo, albo już nie pali w kominku.
Ej! Nie, nie ma tam obraza!
Jakiego obraza?
Temo.
Nie wiem. No komin zniknął!
Co?
Czyli nie zgasł, tylko zni- zniknął! Tylko po co on miałby zniszczyć by komin?
A może są jakieś procenty ten, zniszczenia?
Tak, okej, chcemy tam główki.
No idę, idziemy.
I to błąd. To jest taki kaniek jest rysy.
Ale patrz, te stare budowle, które tutaj były, też ich dalej nie ma. Nie wiem, co to się... Ej, teraz dopiero to zauważyłem.
Co?
Zniknęła ta mini farma. O, tutaj, z kurczakami. Wszystko to już znika. Co nie, Adaś?
Tak. Niknęła moja kolola.
To w ogóle było już w tamtym odcinku.
Wiem.
To było w tydzień temu.
Tak.
Wczoraj, to, to było wczoraj.
O. A.
Co ty robisz tym blokiem?
Co? Blisko.
Ty nigdy nie ogarniasz.
Okej, kończymy, idziemy.
Dobra, chodźmy. To jest jakaś... To jest ten. Nie wchodź!
Tak? Nie.
W ogóle to jest ten. Jak to się nazywa?
Squid game.
Głowa... Jak się nazywa? To, co to... Jak to się nazywa?
Ochroniarz.
Ochroniarz, kółeczko.
Okej. Tak czy nie?
Nie. No raczej nie.
Okej, weź tam. Ej, no no, kliknij to, no no.
Eee! No dobra, chcę więcej ziemniaków. A!
O Jezus! Czekaj, no no, no no, co robię teraz?
To są zawału.
Jezus!
Ej.
Śmierć!
Nie mów, że to...
Okej, wiem, tak.
Ej, czekaj, stój.
Mam
Co? Co jest? Dawaj mi diamenta! Co to, tak?
Tak.
Mam diament!
Oddaj mojego!
Trzymaj diament. Czyli czekaj, ale czekaj. Czyli...
Jezus!
Czekaj, czyli ten fireball, czyli niszczy wioskę.
To było co?
Czy, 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 chodź, sprawdźmy, czy coś zniknęło. Chodźmy. Tylko nic nie klikaj, bo możliwe, że stracimy kolejną część. Sprawdźmy, czy to jest, czy, czy to jakieś tam... Schody nam zniknęły! Schody, Adam! No okej, schody nie są aż takie bardzo ważne, ale... Czyli fireball nam niszczy część wioski! Co nie, Adam?
Mamy za... Chyba wszyscy to kleją, nisają na zaraz trzy zdraniętych tylko przejął.
No. Ej, ale teraz mój dom...
Musimy to niszczyć!
Ej, ale mój dom teraz tak brzydko wygląda w ogóle.
Mhm. To prawda.
Mi się nie podoba.
Chodźmy, lać.
A może mamy pójść do tego...
Mua!
Nie! Ale co ty robisz?
Nie, nie, żartuję, żartuję.
W ogóle są diamenty za darmo. Za darmo to ja biorę.
Nie? Ble, fuj!
Nie klikaj! Nie klikaj tego, bo to, to niszczy też wioskę.
A.
Dobra.
Idziemy! Idziemy?
No dobra, wejdźmy. Tylko z tego tam się nie zgub.
Dobra, no wejdę.
Można to przynieść do jakiejś tam... Można tam jakieś... Może... Czekaj, o nie, zniknął. Muszę wejść, żebym go usłyszał. Czyli może coś usłyszę z, go, z tego portalu. Adam! Nie ma odgłosu. Halo! No nie słychać go! Czyli Adam już utknął tam. Dobra, widzowie, wchodzę! Dobra. A! Co jest?
Dawid.
Adam! Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Co jest?
Są jakie ubrania.
Ło, jakie to są numerki? Jakie ty masz numerki?
Ja mam dwanaście.
Ja biorę dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, weźmy też jasno, jasnogłazy. Nie wiem, co to do czego służy.
Dobra, ciągam to.
Co jest? Ej, są gry, Adam!
Zaczekaj. Ja zmieniam zdanie na elektrownię.
Ej, bo to... Ej, patrz jak on... Patrz jak on zrobił kibel. Więc dźwignią.
Jaki debil.
<laughs> Ale mam diamenty dalej. W C przebieramy.
No właśnie, ja mam ja dzisiaj osiem, ty?
Trzy.
Ej, nie ma drzwi!
Kur- Ej, kurczaki dostałem! Też masz kurczaki?
Ja też mam.
O kurde. Czy...
Ej, jak tam wejdziesz?
Ej, człowieku, musimy dawać te... Czekaj, chodź tutaj, musimy... Czekaj, ale są...
Czekaj.
Ej, są nasze kolory! Deadpool?
O, no nie!
Jak to się stało?
<laughs> Właśnie.
Nie klikaj, bo zaraz ta łazienka utknie. Zostawmy ją tutaj.
Okej.
Zostawmy ją otwartą po prostu.
No właśnie, co tam wejdziemy?
Nagrzewam.
Jak będziemy tam?
Green light, red lights. Easy. Ciasteczka medium. Szkło hard. Bitwa z lordem niemożliwa.
Okej, otwieraj!
Czy będziemy walczyć z złym?
Otwieraj!
Będziemy, będziemy mieć bitwę ze złym. Czekaj, a to są... Ej, bo to są nasze kolory. Deadpool, ty, ee, Olka i mój.
Biały i żółty.
Ci czekaj, czekaj, aż włóż te, aż masz te jasnogłazy? Masz?
No.
Są w beczce. Weź sobie. Trzy staki.
Trzy?
Czy ty sobie zmieniłeś numer?
Tak.
Czemu?
Nie, mi nie podobało. Zaraz, ja już wiem co to!
Kliknij!
Nie, nie będziemy.
Aż kliknij tu, klik, kliknij tu, musimy raczej, to raczej nie mamy innego wyjścia, kliknijmy. Nie, nie klikaj już czwarty raz, piąty raz, bo zginiesz. Okej?
No już, dobra.
O kurde, ale to jasno.
No właśnie.
Tylko tego nie klikaj, bo kiedy klikniesz, to wybuchnie, a my nie mamy wyjścia. Ale czekaj! Przecież możemy to rozkopać, co nie? Rozkopmy tutaj. Adaś, przeszkodziłeś mi właśnie. Wykopij.
Ej, mamy co tu brokile sami tam! Mamy.
Ej, to kiedy wrócimy, to raczej, to raczej stracimy naszą wioskę na zawsze.
Właśnie. Chodźmy na ten.
Chodź, chodź, może wykopmy tutaj, może...
Poszukamy klucz.
To jest nether, to jest nether, to rozwalmy to po prostu. Przecież to będzie wyjście. Nie ma innej...
O.
Bedrock.
Pis.
Ja nie mogę, bedrock!
Zajebis.
Bedrock!
Czekaj!
Bedrock!
Dalej!
Bedrock!
Mam pomysł, jak otworzyć to.
No jak? Rozwalając ścianę.
Tak. I trzy.
A co ty kurwa to rozwalasz? Dobra, rozwalam, ale to jest w ogóle nether, po prostu na radę wyjść.
To tak.
Ale to jest ten! Ej, teraz mamy ucieczkę.
Ja ukradł mój klucz.
Będziemy mieć awaryjne wyjście. Coś nam nie, nie będzie nam pasować, okej?
Okej, potem będziemy weszli.
Postawimy... O, właśnie.
Tu lepiej.
Oj, to nie.
Zgodzi się?
To znaczy ten...
Nie, to jest nasz klucz.
Do tego?
Tak, na
Dobra, może wyjdziemy i zobaczymy, co tam jest. Tylko nie wchodźmy do innych. Tylko weźmy tego, bo zaraz nas zabije. Właśnie, są jakieś kamery? Możliwe, że są gdzieś ukryte.
No to idziemy.
Dobra, idziemy!
Nie, lalka.
Woohoo!
Co to jest sus?
Gdzie?
Tam.
Ej!
<laughs>
Easter egg!
Ej, oszukamy tą grę?
Człowieku!
Dajemy tam broki. O tak i tam jest tylko.
Nie, nie oszukajmy, bo może się oszukujemy. Możemy zginąć i stracimy naszą wioskę.
No, okej, <laughs> padłem to koniec.
Kurde, rudy człowieku.
Okej.
<laughs> Co ty śpiewasz, to zabiję cię.
Kukumanku.
A właśnie, chodźmy sprawdzić, czy gdy cię zabiję, to się pojawisz tam. W ogóle to są inne, patrz! Chodź, zobacz! To jest ten! Beczka. To jest beczka, beczka śmiechu z jasnogłazem. Darek, Deadpool, Olo, jeden pięć jeden pięć, Adas.
Idziemy.
To jesteście, to jesteście wy. To jeszcze z naszych kolorowych tabliczków.
Jada. O tu.
Patrz, żółty ja, czerwony Deadpool. Już nie klikaj!
Okej, już nie klikam.
Bo wybuchnie nam to wszystko.
Okej.
Patrz to.
Trzy, cztery. Kukumanku, I rusza się!
Ale nie zginę. <laughs> Jej! Ej, bo ty w ogóle nie oberwajesz.
Kukumanku,
Dobra, to robisz sobie trening.
Darek! No!
O, pff.
Teraz ty dajesz mi swoje, swoje coś.
Nie ma... <laughs> Nie, nie.
Nie, muszę zrobić sobie nowy lelek.
Nie. Jesteś goły. <laughs> Widzowie, Adaś jest goły.
Dobra, już.
Adam jest goły.
Ej, już nie. Już nie.
<laughs> Dobra, Adaś sobie tu robi trening.
Już nie.
W ogóle zdejmij dać tą zbroję. Ciekawe, czy tylko zdejmiesz, gdy się pojawisz. Okej? Zdejmuj zbrojkę.
Okej,
Zepsułeś ten portal. Teraz cię zabiję i zobaczmy, czy się pojawisz tu. Giniesz?
Nie ginę.
Dlaczego i nie giniesz?
Nie wiem.
Może to z łapki, dlatego. To może...
Co? Ej, dodaje mi życia.
Ci to daje życie.
Serio. Ej, patrz, patrz na to.
Dobra. Ja w ogóle nie sobie regeneruję.
Mam niepotrzebności życia.
W imię.
Nie ma zbiorki.
Nie mam zbrojki, bo sobie zdejmowałem. Bitwa! Mi się regeneruje! Dlaczego?
Nie wiem. No już wiem, że są te małe kropeczki.
No możliwe, ale wejdźmy.
Wejdziemy.
No to Adaś sobie tutaj trenuj. Ty sobie trenuj, weź sobie ten strój, żebyś nie chodził na waleta.
A już mam.
<laughs> Dobra, na razie Adaś, dobrej nocy. Pójdę sobie do łóżka. A, nasze łóżka to są dywany! Ale super, naprawdę. No dobra, widzowie, no. No dobra, ja to widzowie się prześpię. Mam nadzieję, że to są inni. Ale możemy też i uciec z, tej, z tego miejsca dzięki tym jasnogłazem. Ale w tarcie będzie dla nas nielegalne. Ale będziemy uciekać raczej tędy, bo tędy raczej będzie lepiej, bo wtedy... Tylko to jest bedrock, widzowie, no to... Cicho bądź już bardziej, okej? Mów tak sobie tak... Dobra, już bądź... Dobra.
Już to są całe.
Okej, ale, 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 włącz, ale wyłącz mikrofon, bo już ciebie nie chcę słyszeć. Dobra, widzowie, dziękuję widzowie wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że jutro, czy tam jeszcze, no jutro pojawi się jakaś nowa informacja i mam nadzieję, że moi przyjaciele pojawią się tutaj też, bo no jesteśmy tu samotni, no to jeszcze nam brakuje... <laughs> No to się zbrojka się zniszczyła.
Nie mogę z tego wytrzymać. <laughs> No dobra, no to widzowie, dziękuję widzowie wam za oglądanie tego odcinka. No i mam nadzieję, że jutro uda nam się przejść pierwszą grę. A! Przeżegnaj się, Adaś! Na razie, widzo.
Funny głos. Dobra, pa.
I widzowie, ponoć jest taki mit, że kiedy ocenicie, zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, to, to każdy diament pojawi się wam w kieszeni. Więc najlepiej to... <laughs> Jak ty tam weszłeś? Tam nie wchodź, okej? Tam nie wchodź, bo możliwe, masz możliwe, że to są kamery. Więc wam dziękuję wam za oglądanie. No i do zobaczenia!